Księga Daniela, rozdział pierwszy, część pierwsza.
Trzeciego roku panowania Jojakima, króla judzkiego, nadciągnął Nebukadnesar, król babiloński, do Jeruzalemu i obległ je. Pan wydał w jego ręce Jojakima, króla judzkiego, i część naczyń domu Bożego. On zaś sprowadził je do ziemi Szinear, do domu swojego Boga, a naczynia wniósł do skarbca swojego Boga.
Ten najazd babiloński, który tutaj jest wspomniany, jest opisany w drugiej Księdze Królewskiej i drugiej Księdze Kronik. Żydzi uważali, że Bóg będzie ich chronił, ponieważ w Jerozolimie jest jego świątynia. Pomylili się. Bóg dopuścił do tego, żeby świątynia została złupiona, Jerozolima zdobyta, a Żydzi uprowadzeni w niewolę. Tutaj o tym nie jest wspomniane, ale w, w tych opisach w Księdze Królewskiej i Księdze Kronik jest napisane, że Nebukadnesar uprowadził wiele tysięcy Żydów należących do szlachetnych rodów, a także najzdolniejszych rzemieślników. Jeremiaszowi Bóg objawił, że, że to właśnie wobec tych uprowadzonych ma plany, żeby ich wykorzystać ku swojej chwale, że, że to właśnie oni znaleźli łaskę w jego oczach, a nie ci, którzy są pozostawieni.
I rozkazał król Aszpenazowi, przełożonemu nad sługami dworskimi, sprowadzić niektórych spośród synów izraelskich z królewskiego i szlachetnego rodu, młodzieńców bez jakiejkolwiek wady, pięknych z wyglądu, uzdolnionych do wszelkiej wiedzy, obdarzonych bystrym rozumem, pojętnych do nauki i dlatego sposobnych do pełnienia służby w pałacu królewskim. Miał ich też nauczyć pisma i języka chaldejskiego.
Nebukadnesar kazał wybrać spośród tych uprowadzonych Żydów ze szlachetnych rodów najzdolniejszych, najmądrzejszych, najpiękniejszych młodzieńców i przysposobić ich do służby dla siebie. Mieli mieszkać w Pałacu Królewskim i można się domyślać, że zamierzał ich wykorzystać do tego, żeby w przyszłości trzymali swoich rodaków w posłuchu.
Król wyznaczył im dzienne utrzymanie ze stołu królewskiego oraz wino, które sam pijał. Miano ich wychowywać trzy lata, po czym mieli iść na służbę do króla.
Przez trzy lata ci młodzieńcy mieli żyć w luksusie, mieli jeść to, co jadł król, pić to, co pił król i mieć perspektywę, że będą mu służyć i będzie im dobrze.
Wśród nich byli także z synów judzkich Daniel, Ananiasz, Miszael i Azariasz,
Imię Daniel oznacza Bóg osądził. Imię Ananiasz Jahwe okazał łaskę. Imię Miszael któż jest jak Pan. Imię Azariasz Jahwe wspomógł. Ci młodzieńcy mieli imiona bardzo mocno związane z Bogiem. To mogło być tylko dlatego, że ich rodzice uważali, że tak wypada, ale być może pochodzili z rzeczywiście z bardzo pobożnych rodzin.
którym przełożony nad sługami dworskimi dał inne imiona. Daniela nazwał Baltazarem, Ananiasza Szadrachem, Miszaela Meszachem, a Azariasza Abednegem.
Imię Baltazar znaczy strażnik ukrytych skarbów Bela. Imię Abednego sługa Nebo. Zmieniono tym młodzieńcom imiona. To, to miało być jakby wymazanie ich tożsamości. Oni mieli zapomnieć, kim są, skąd pochodzą. Ich nowe imiona były związane z imionami bogów babilońskich. Mieli żyć wśród Babilończyków, mieli nowe imiona i Nebukadnesar spodziewał się, że wychowa z nich ludzi, którzy będą jemu oddani ponad wszystko.
Cudowna Boża łaska ta zbawiła z grzechów mnie. Zgubiony Nędzny byłem ja, lecz teraz cieszę się. Ta łaska wlała Boży strach w kamienne serce me. I wtedy zobaczyłem znak, że na przepaści dnie. Lecz łaska podźwignęła mnie i naprzód wiedzie wciąż. Przez ciemne i burzliwe dnie, tam gdzie ojcowski dom. O Boże, dzięki, dzięki Ci za cudną łaskę Twą. Do nóg Twych padam w kornej czci, niebiosa chwałą brzmią. Niebiosa chwałą brzmią. Niebiosa chwałą brzmią.